To co właśnie zobaczyliście, to nasza reakcja na metamorfozę zwykłaka. Zwykły kibic, jako dodatkowa niespodzianka dla was, widzowie, oficjalnie dołącza do naszej serii z Metamorfoz. Jest to już ósmy odcinek z serii, kto zrobi najlepszą metamorfozę, ten wygrywa. A na koniec odcinka każdy z nas będzie oceniał od 1 do 10 metamorfozę zwykłaka. Dodatkowo na sam koniec serii na naszym Discordzie to Wy widzowie będziecie mogli zagłosować, kto według was zrobił najlepszą metamorfozę. Witam serdecznie. Ale się będzie działo. Dobrze kochani, zostawiam Was w jego rękach, jesteście bezpieczni i na pewno będziecie ukontentowani. Chodźcie ze mną. Witam Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie. Zwykły kibic, niezwykła metamorfoza! Byczki w końcu, to się dzieje, czas na mnie. Oni zrobili to po swojemu, a ja standardowo zrobię to po swojemu. I skupimy się tutaj na metamorfozie w pięciu krokach. Krok pierwszy, stylizacja. Krok drugi, troszkę to, że tak powiem, podzielę buty, bo buty są bardzo ważnym elementem metamorfozy. Krok trzeci, tu. Ten kask zamieni się na coś innego. Krok czwarty. Tatuaż! Będzie tatuaż oczywiście. No, a jak, żeby inaczej? Krok piąty? Co to będzie, ten krok piąty, to dowiecie się podczas finału Metamorfozy. Także zostańcie do końca. A teraz zasubskrybuj, byczku, ten kanał na 3 miliony. Koncert. A już teraz, chodźmy do środka i zaczynajmy. Krok pierwszy, czyli stylizacja. Mm. Byczki, kochane, kefirek do pity. Rozpoczynamy. A, się rozpoczynamy stylizację. Pomoże mi moja serdeczna znajoma, nasz Szczypka. Dzień dobry, witam serdecznie. Witam pani Aniu. Możemy nie przejść na ty? Możemy. A, to też szczęście, już się trochę znamy. <gry> Ania, y, na początek, oprócz tego, co będzie się działo tam, jakbyś oceniła moją stylizację? Fatalna. <grym> I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. <grym> Jeżeli szedłbyś pograć w piłkę, to super. Idziesz grać w piłkę? Nie. Chyba nie. Chyba nie, no ale kurde, no ale o, a to o tym co powiesz? Nie no, piękna, no Barcelona piękna. Dobra, bez zbędnego przeciągania, zapraszam was również do tej pani na Instagrama, bo oprócz tego, że robimy metamorfozę mnie, to może na przykład metamorfoza mieć, nie wiem, twoja mama, twoja siostra, twój bracia, bracia też mogą mieć, każdy. Tak, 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 mężczyźni szczególnie, ja bardzo lubię stylizować mężczyzn. Bardzo mi miło. A zwykle, jak razem z Anią, będą przygotowywać w bumpeksie. Ogólnie mamy zamysł tego, co chcemy zrobić. Będzie to dość szalone. No jak tak, ja, i finaster, jak ty też chyba też, nie? Tak, nie? Jest to dość szalona propozycja, ale trochę wieśniacka. To już akurat nie mój styl. No wiesz, nie ja <noise> nie ukrywam swojego pochodzenia, tak? Dumny z pochodzenia. E, musimy znaleźć tak. Musimy znaleźć kurtkę, mhm. musimy znaleźć Tisa, musimy znaleźć spodnie. Mhm. I to jest nasza baza. Zrobimy kombo tak naprawdę. Zrobimy kombo naszej stylówki i super fajnych butów. Dlatego jesteśmy dzisiaj w second handzie, bo to jest istotne, bo odbamy o środowisko. I bierzemy rzeczy z drugiego obiegu, a buty będziemy mieć z pierwszego obiegu. O, a jakie? U, u. Ej, a tu są takie rzeczy? Kurde, ale to... Przecież ja w takie rzeczy to nie wejdę, byczek. Ja Cię widzę w tym. Tak jest. I to jest to, czego szukamy. Kurde, nawet pasuje. No widzisz? Znaczy trochę, trochę zrobiłem tak, jak jakbym wciągnął brzuch. Nie no, są... To są ide o, idealne. One są idealne. Ale patrz jak z tą barceloną leżą, patrz, dajmy tą bluzę. Bardzo ci fity. Nie, ty to umiesz takie rzeczy. Się wie. E, dobra, spodnie mamy. Nie musisz szukać następnych. To będą bardzo szybkie zakupy. Wie, ja myślę, że tu sobie zaanektuj, albo tu sobie to może też nie. Wiem, nie chciałabym, żeby ktoś ci ukradł. Ej. znaczy, kupił kupił. Nie, nie, może pękły. Pękły. Nie. Pękły. No dobra, weźmy jej. Musisz je zostawić. Znaczy, będziesz chodził w pękniętek, no trudno. Widzimy? Dobra, musimy znaleźć teraz tisk, który nam będzie pasował do tych spodni i kurtkę. To nie jest wujek Andrzej, tylko dziadek Ziutek. To trochę 20, lat... nie może być ortalionowa. ale jeszcze możemy zawsze iść do strefy płatnej. No, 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 no. I co? To jest już coś takiego, tak jest. Anna, Bierzemy tak ją, szuka. tak jest, bardzo ja dobrze. Za Zastanawiam się jeszcze nad tą, bo y, my musimy bardzo dążyć do lat 90. -tych. Zróbmy sobie tu strefę przymierzalni. Teraz bardzo proszę wszystkich Państwa tu nie przychodzić. <laughs> o Jezu, tu No co ty mnie nie trzymasz? No i zestawmy to z tym Andrzejem. On jest trochę mały na ciebie, ale może to dobrze, bo do tej roli, którą będziemy robić, to, bo... to może to dobrze, że on będzie za mały. Kurde, no i co? Super. No, też może być Ale ciekawa. to też jest dobry gruba, powiem ci, bo ona jest trochę większa. Ja ci powiem, że ona jest do noszenia na co dzień. Jak to mówią... Ładne mówią wszystkie ładnie, nie? Możemy kończyć. Że w tej zostajemy? Weźmiemy obie. 75,60. I ta cena 75,60. No i popatrz, masz dwie pary spodni, masz dwie kurtki i dwa tisy. dobra, to teraz mamy jakby górę, dół, stylizację, potrzebujemy najniższy dół. Najniższy dół, potrzebujemy butów. Tutaj doszliśmy do konsensusu, jeżeli chodzi o buty. Yy, więc jedziemy po buty. Moi drodzy państwo, po ciężkim doborze stylizacji zanim pójdziemy do butów, musimy się posilić, bo nie jest łatwo. No w życiu nie jest łatwo i życzę wam tego, żebyście też dobrze jedli, odżywiali się i smacznego. Proszę Państwa, jesteśmy po śniadaniu, brzuszek najedzony. Dobrze, że pojadłem po przymierzeniu, spodnia, a nie przed. Bo bym <grym> mógł pęknąć znowu. Tutaj jest cała stylowa, i proszę Państwa, tak jak zapowiedziałem, krok drugi teraz następuje, czyli buty. A jak buty? Sneaker, joint, drop zone. Oczywiście pani Anna też mi tutaj będzie doradzać, ale oprócz pani Anny też w środku znajdują się specjaliści z tego sklepu i mam nadzieję, że dobrze nam doradzą. Zapraszam Państwa z nami do środka. W jednym słowie. co tu jest? No nie w jednym, ale co my tu znajdziemy? W kilku słowach, jest to sklep z limitowanymi butami i też limitowaną odzieżą. Możesz nas tu przeprowadzić przez jakąś historię podróż, prawda? Jeżeli chodzi o gablotę, to są tutaj najciekawsze parki, najbardziej limitowane. I powiedz mi, czy kojarzysz może jakąś z tych, tych butów na ten moment. Jordany to chyba taki klasyka, nie? Okej, okay, okej. Okay. Czy coś widziałeś w ogóle na żywo z tych butów kiedyś? być może takie Jordany, tylko... Znaczy, nie takie, ale podobne Jordany mamy nawet w domu. Czerwone takie, tylko Jesteś nie. Ten? To jest model, Jordan 1, jego y bryła, ale tutaj troszeczkę cena jest większa i też zaraz opowiem dlaczego. Jaka jest cena? No, zaczyna się od 15 tysięcy. 15 tysięcy? Przypomnij, proszę, że za ile stylizację? 76 zł, 15 groszy. Także wiecie, to właśnie polega na tym, że możecie yy, ubrać się w jakiś taki mocno klasyczny, powiem szczerze, tani sposób, a przyjść na przykład tutaj i dobić butami także. Lekko droższy outfit. Tutaj mamy buty, które chyba w tym momencie są najdroższe u nas w sklepie. E, są to buty z kolaboracją z firmą Trophy Room, z butikiem, który prowadzony był przez samego. Nadal jest prowadzony. samego syna Michaela Jordana. I teraz tak, cała ta bryła przypomina klasycznego Jordana 1, ale jest on taki zmatowiony, taki właśnie jakby brokatowy. Yeah, brokatowy. No i to są nasze najdroższe. Najdroższa parka tutaj. Z innego segmentu perełek już wam pokażę ściankę, która jest ścianką butów najbardziej sprzedających się Możemy zacząć od klasycznych czwóreczek. Powiem wam, że no bestseller. Bardzo wiele osób je kupuje. W tym momencie chyba top 1 but pod względem sprzedaży. Cenowo to zaczyna się od 1000 złotych. Jeśli chodzi o Jordany czwórki, no to limit jest nawet 300 tysięcy. Ale tutaj na tej ściance to mamy do 2000. ILE?! Po oględzinach sklepu i najlepszych parek, Kamil przyniósł zwykłakowi parki, które będą do niego najbardziej pasować. Witajcie kochani, dzisiaj pokażę wam jaka poczuszka do mnie przyszła. Oooojojoj oj, oj. O kurczaki pieczone Mocne to jest No i jest to kolaboracja Adidasa z Seanem Waterspoonem Jest to projektant, który właśnie zaprojektował takie buty Tylko kurczę, w takich butach jedyne co Że one do takiego codziennego użytkowania to już mega by mi było szkoda po prostu Tak są dwie wersje jakby noszenia tych butów Można nosić z tymi farposlami, A można je nosić w torbie <śmiech> <śmiech> Ojej, aż się <laughs> Dobry żarcik co? <laughs> Ludzie po prostu obcinają do tego samego poziomu co podeszła, i chodzą sobie z tymi krótszymi farfoslami. Szkoła, bo te szkoła, robią naprawdę na super robotę. Nie wiem, czy nie będziemy musieli zmienić całej stylizacji pod tym butem. Nie sądzę. To będzie kolejna metamorfoza. Proszę Państwa, pato. Byczek, pato. Patrząc na teraz na twój fit, którego nie widziałem wcześniej, mam jedną propozycję, którą też chciałbym ci pokazać, bo mam w głowie jeden but, który może tutaj pasować idealnie. No i to jest coś, co wydaje mi się, że z tymi latami 90 bardzo się kojarzy. I mam tutaj dla ciebie taką propozycję. Uh -huh. e, uh -huh. New balansika, uh -huh. który może być ci się też spodobał. No i teraz, kurde, jest problem. <laughs> te są takie do użytku wszelkiego na co dzień bardziej, a te? To są takie, że no, też bym je założył pewnie na finał metamorfozy. No a tak to, to później bym się zastanawiał, gdzie ja mogę je założyć, bo mi były. I się wtrącę. No i właśnie. A jakie było nasze dzisiejsze założenie w lumpie? Że szybko po śniadanie, <laughs> no, no, tak. e, Nie, założenie było takie, że szukamy styluwy, która może też potem się przenieść na, do noszenia codziennego. Super stare są przepiękne, ale może założysz je dwa razy w życiu no. i nigdy więcej. No. A New Balansy możesz je nosić codziennie, tak? Mm. Bo będą cię fitowały i do twojego dresiku. I do każdej stylu. Czyli naszą wspólną decyzją New Balance. Nasza wspólna decyzja. Nasza wspólna decyzja. Tak jak powiedzieliście, no to jest klasyczek, który ubierasz i do dresiku, Pójdziesz w tym sobie na meczyk, wyjdziesz sobie na śniadanie Czy w tym byś poszedł? Raczej by mi musieli nieść Raczej by cię musieli nieść, albo miałbyś te worki, co są w szpitalach O oh, kurde, tak One są piękne Sami widzowie możecie napisać, które według was są lepsze Wiadomo, bardziej spektakularne, które wam się podobają Natomiast mój wybór, tak jak względem twojej podpowiedzi, jak i Anny pada na New Balance 550 że drugiego, pokażę wam się jeszcze w całości Kurde, byczki No nie? 衣柜 <gut> Cieszę się, że ci się podobają. Uważam, że idealnie wygląda tutaj. Idealnie, a wy pamiętajcie o tym, że możemy tu podziałać jakoś kooperacyjnie, porobić coś, a ona też by była chętna, żeby tutaj z nami być. Jak przyjdzie do i na przykład, idzie... i ta, no, ona, można foteczkę, wiesz, można tutaj... Dobrze. A, dobra, weź mi coś, Anna to dużo. Z chęcią I... dobiorę wszystkim. Wszystko tak, co chcą. I tu na przykład przyjdzie ktoś do ciebie później i powie tak, ej Mordo, mam luźne 10 koła do wydania, a jak nie mam 10, to mam na przykład tysiaczek do wydania. Albo zawsze mi się marzyło coś takiego, a ty mówisz, że nie mamy tu tego, ale my to ogarniemy, nie? To myślę, że tak, Słuchajcie, my wam chętnie pomożemy, więc zapraszam. Tutaj krok pierwszy. Tutaj krok drugi. A jak wspominałem, jest pięć kroków. Także czas na trzeci. Moje kochane byczki, jesteśmy gdzie? W Krakowie, bo będziemy robić w sumie czwarty krok metamorfozy, ale teraz robimy go jako trzeci. No bo tak to kalendarzowo się poukładało, czyli tatuaż. Tatuaż. Co to będzie? Piasek? Dzień dobry. Dzień dobry. Pola. Pola. Pola sobie idzie na spacerek a my idziemy do środka i przedstawię wam, kto będzie mnie dziarał i co się będzie działo, także zapraszam serdecznie. Proszę Państwa, mój człowiek od oddzielania. Koza, witam serdecznie. Do tej pory dla tych, co nie wiedzą, stworzył tak Cristiano Ronaldo w formie EDI Messi Ironman Lewandowski Spartan. Ostatnie dzieło spod jego ręki to jest Ronaldinho z Harry'ego Pottera. No i dziś robimy... w jakiś sposób Friends zrobimy. Ale żeby to było logo, to by było zbyt proste w naszym wykonaniu. Tak no ale, ale to, to wygląda... To ej. No, spore. Ale dobrze to wygląda, co? Szybko, dziękuję. To wszystko, nie? Do widzenia. No i fajnie. What? Czyli zaczynamy od wiki, czyli naszego podskalego z mikrofonem, bo każdy tu ma swój jakiś charakterystyczny atrybut, atrybut albo po prostu no, wygląda, że to on. Mm. Drugi tatuaż szkodzę, ale bardzo dobrze mu to idzie. Jeszcze się uczy? W tym momencie, że tak powiem, kończymy czajnika. Mm. Jest. Wika jest, Vera, justek. Połowa czajnika, tutaj pan Ostry, pani Kinia i pan Daniel Cascadero. I to już będzie jakby trzeci z pięciu kroków. Przede mną czwarty, który też wam pokażę, piąty, tak jak mówiłem, na finale. Na finale, byczku. Dziękuję. Ja również Panie polecam się. Zapraszam do pana Kozy. Mówię tak do pana Kozy. To, co ja mam, to jest mój wytwór wyobraźni, ale on robi dużo bardziej spektakularne rzeczy. Także dziękuję jeszcze raz serdecznie. Dzięki wielkie. A ja lecę na włosy. A teraz co robimy? Coś z tym kaskiem. Wy jeszcze nie wiecie co, ja wiem. Mam nadzieję, że osoba, która mi to zrobi, jest moją serdeczną znajomą, można powiedzieć, z dawnych lat. Przeprowadziliśmy razem niejedną metamorfozę. Chodźcie do środka, przedstawię wam ją i na pewno sobie trochę tak. tu, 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 tu. Wiecie jak to u fryzjerka troszkę, nie? Tak, Witam serdecznie. Magdalena Legierska. Serdeczna znajoma z dawnych lat. Ile tu już minęło? O, jest 20? Nie, no, przestań, tej proszę cię. Czy masz jakąś przygotowaną już inspirację dla mnie? Mam przygotowaną inspirację dla ciebie. Otóż jest to nikt inny jak aktor Jim Carrey w roli głupi i Głupszy. Super. Na to musi się dziać, musi się dziać. Co, wszystko już jest. Teraz jakby wisienka na torcie, i tu jest właśnie ta wisienka, będzie? Tak. Pierwszym etapem będzie farbowanie, czyli zmiana tego koloru, mhm. który jest jakby bardzo dojrzały i fajny, natomiast my troszkę go zmienimy. Ale dobra ta metamorfoza, ojej, ale ciężko jest. Teraz słuchajcie nałożyłam repigmentację, czyli jeszcze takie uzupełnienie koloru, aby Maciek był turbo zadowolony i mm, Chcemy uzyskać taki efekt trochę cieplejszego odcienia. Jeszcze sobie czekamy teraz takie 5 minut, już jesteśmy po kolorze takim docelowym, a teraz sobie jeszcze go uzupełniamy. 5 minutes later. No i co, już jestem piękny? <grym <grym Mam w, ci to? chciałem. Teraz to dopiero będzie się działo, tym strzyżeniem, co my tu zrobimy. Trochę nie wierzę, cały czas, że to są moje włosy, nie? Mhm. Że tak, ale tak pozytywnie. Mówię, no kurde, no Niesamowite to jest, nie? Tak, nie że teraz co ale to wygląda w ogóle jakby takie 1670 też Tak, no 1670, I Ale, nie, tak... 000, sorry, ale... Jelen, no mega tak, dobrze no. Ale robimy jeszcze krócej, nie? No chyba tak, no musi się nie Zagrać, no. Dobra Zaraz się okaże, że ta fryzura była mi pisana I po prostu dzięki Tobie Magda, widzisz odkryłem to i teraz Jak widzisz miałem za długą grzywkę, to mhm. po prostu o przedziałeczek i Zobacz, pięknie pięknie się układa. Ale, jaki Ty jesteś dumny z no Ale, szczerze, to. No, jestem mega zadowolony. <noise> Sądziłem, że będzie to śmieszne. Nie Jest to śmieszne, ale, no według mnie, to bardzo dobrze wygląda. Nie wiem, czy to chodzi tylko i wyłącznie o mnie, ale no ten kolorek, jak to siedzi, no. Serdecznie polecam tą panią. Bardzo dziękuję. E, wszystkie tam wiadomości do niej, nie wiadomości piszcie. Bo najlepiej, jak się, jak się mówi do ciebie. Przez Instagrama. Przez Instagrama. Można zaobserwować, jak się obserwuje, to zawsze łatwiej napisać. Moi drodzy, a teraz jedziemy na podsumowanie tego wszystkiego. I później przedstawiam też przede wszystkim piątą część metamorfozy, bo tak jak mówiłem, cztery już jakby jesteście świadkami, a piąta, czekajcie. Po metamorfozie zwyklaka spodziewam się absolutnie wszystkiego. To jest gość, który zaskakuje nas na co dzień, a co dopiero w tak ważnym, uroczystym dniu, jak jego metamorfoza. O, co po co ty założyłeś i po co ty założyłeś? Z do co? Druga ja pompuję, a druga nie. No bo właśnie kurde baterie mi się wyłączyły ale nie rozumiem, że będę mamy na moim fidżetu. Robisz dobra, hałas. dobra, No dobra, za chwilę to skończę, bo to wszystko mi się napompować jeszcze noga. Jeszcze tylko zostało mi 43 minuty. Po metamorfozie zwyklaka można się spodziewać wszystkiego. To, że on się nazywa zwykły, to właśnie paradoks. Bo ten gościu jest niezwykły, więc tu się może wydarzyć wszyscy. Zaskoczyłby mnie, jakby nie zrobił tatuażu. To wtedy by zaskoczył. A, ale to wróci to tak, na Baxtan, jakby, jakby nic nie zrobił, to by zaskoczył. Ale wyszkut jest taki, że wiecie, jak ktoś go zaczepi przez przypadek na ulicy. Chcesz tatuaż? Dobra. Tak, I tak, tak wygodę to wygodę to jest. Ja pisałem w ogóle wczoraj ze zwykłym i on do mnie mówił: A koniec, na mojej metamorfozie, ja mówię będę. On dobra, dobra, bo fajna jest. coś zrobić z włosami? Ja on może w ogóle się zgodzić na łyfo. Jedyne czego się spodziewam to, że mógłby zrobić tatuaż, bo on ma luz z tatuażami, a oprócz tego to ja nie wiem nic. Totalnie nie mam żadnych... nie, nie mam pojęcia. Zwykły może wrócić do metamorfoz, które będą całkiem na stałe, a nie na jeden dzień. To też na pewno bo tak, żeśmy się umawiali, nie? Nie, nie! Nie, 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 nie czekaj. Gdzie są diamenciki? Gdzie, tu... A gdzie jest cokolwiek złego? A gdzie mam tatuaż na twarzy? Mam tatuaż na twarzy, zamknij mordę! <ś Clek Clover> Tak. A jak się mówi? Zamknij później. Oczywiście metamorfozy są jednodniowe, no bo tak nie, się Nie, metamorfozy na nie są jednodniowe. Miały być jak najdłużej, nie, po to mam łeb pół na pół od maja. My się kłócimy oh no. o to, co odcinek, a to i tak nie wchodzi do filmu. To prawda. I tutaj zgłaszam sprzeciw, żeby w końcu to było kiedyś w filmie, bo to też jest Już tak już kilka razy mówił, że metamorfozy powstały tylko dlatego, bo chciałam iść do fryzjera i ani razu to nie trafiło do filmu. Ciekawostka, metamorfozy powstały tylko dlatego, bo to w połowie zdania. Tylko dlatego, żeby dać podwyżkę dla montażystów, dlatego powstała metamorfozy. Teraz tego nie wy... mamy to. Tak, bo dlatego... że podwyżka dla montażystów. Mamy. Trzy razy w trakcie Kurczę, po zwyklaku to można się spodziewać wszystkiego, on jest też nieprzewidywalny. Trzy, dwa, jeden, patrzcie. Ta, Sandra? Co? Co? Ej, ale jest to niby taki Sims, w takim wydaniu ej, zwykle jaka nie widziałem. Ej, jakoś mam takie, y, przypomina się Olaf, nie wiem dlaczego. Ej, bez kitu, Ta, to koszulka. Koszulka. O, jest kolor Olafa właśnie, on ma takie małe marynarki albo koszulę. Ten outfit wygląda jak WFista w 2008 roku, albo jak gościu, który chce Ci Przynęte na ryby sprzedać w sklepie rybackim. To jest taka stylowa, że na przykład idziesz do kościoła, niedziela, wiesz o A. co chodzi? Tak, no. Ale 20 lat temu, tak. Nie jest to mój gust. Bardzo mi się nie spodobał, wręcz, tak jak mówiłam, wyglądał, jakby zabrał to młodszemu bratu. Ja nawet nie wiem, czy on ma młodszego brata. 3, 2, 1, wychodzi. Nie! Ksiądz Tak. Nie! Teraz to wszystko siedzi w ciułach! Tak, wow. tak, teraz wow. tak, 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 tak. tak! Zobaczyliśmy buzie zwyklaka, a to był ksiądz Jakub. 1670, jeżeli oglądaliście, ksiądz Jakub po prostu w roli tutaj głównej stał przed nami. Niby taka prosta i normalna rzecz, ale chyba każdemu e, opadła kopara, jak, jak on wyskoczył po prostu z tą fryzurą śmieszną taką. Jak on wygląda? No jak ty dziwnie wygląda? Ale w ogóle mam kolorek taki, że nie mam ściły w jego włosie, nic. No, tak, tak, no. Był taki film Głupi i Głupszy, to, do... no, to, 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 to to nie... Właśnie! Z tego to, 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 jadze, to, to no. Czym się inspirowałem. I to tak siedzi, ta grzyweczka taka normalnie, taki grzywek. Mega, mega siedzi, mega fajna. Dobra, moje pytanie. Prawdziwe. Czy Lila już Cię widziała? Nie. O, kurde. <laughs> I tak szczerze, to myślę, że jak zwyklak wróci do domu, to Lila go nie pozna. Serio. No diametralnie się chłop zmienił. No teraz będziemy się kojarzył z takim głupkiem, a byłeś taki inteligentny kreatywny. <głosy> <głosy> tak mi się to kojarzy, jak jest głupi, głupszy, to tak mi się wydaje, że się on takie te jeszcze szczerzy. I teraz to wszystko ma sens. Te dziwne ciuchy, no już mogę się pokłócić o to, że głupie, pasują do tej fryzury, a w ogóle paradoks tej fryzury jest taki, że ona niby jest głupia, y, słaba, a realnie jest z... I mega dobrze zwykle wygląda. To jest szalone ogólnie. Zradzień, na początku teraz mówiłem, że moja metamorfoza będzie w pięciu krokach. Krok pierwszy to była jakby wybór stylówki. Krok drugi to były buty. Cześć. Jak on pewnie to jeszcze za 0 złoty wszystko na wykupił, nie? No tak. <grym> no. <grym> no. Za ile buty, za ile buty? 800 dostanę za darmo. Co? Co? Buty powiedział, że dostał za darmo. Ja nie wiem, chcę zobaczyć ten film, ale buty za darmo. Cóż, te buty są liczne. Numer 5, metamorfoza, zaszła już jakiś czas temu. On się stresuje, no właśnie. No. Tak. no tak, ale można się wzruszyć, nie ma problemu. Co? No przez ostatni czas, tam jakieś 2-3 miesiące temu, miałem taki mega słaby czas w życiu. No. No, taki mega słaby, ale. Pomogła mi moja Tyścia, Lila, moi przyjaciele, no i wy. Bardzo mi pomogliście z tego wyjść, że mogę tu z wami być. I. Spokojnie, spokojnie. Jakby. To, co chcę powiedzieć, to jest tak, że w życiu nasze drogi mogą się przecinać, rozłączać, to jest nieistotne, bo wiem, jak wygląda życie i jesteśmy razem. Później możemy każdy się zrazić w inną stronę. Ale dla mnie najważniejsze też będzie to. Że cały czas będę was mnie pod ręką What? Yeah. No, także jesteście moimi friends Przemowa zapala mnie za serducho. Serio, przemowa mi zapala serducho, bo yy, w sensie no wiedziałem, że, yy, że jakby jesteśmy bliży dla siebie i tak dalej, ale jakby nie sądziłem, że też w takich może momentach mu to pomogło i tak dalej, więc no mnie to zapało za serducho i dla mnie to jest ważniejsze niż cała metamorfoza niż jakby, niż ten ubiór, tylko jakby ten element realny tatuażu z połączeniem tej historii, którą nam powiedział i jakby było widać, że jakby ona jest szczera, to to, to mnie kupiło najbardziej i, i ja z miejsca, ja z miejsca daję dychę zwykłakowi. Ja nawet nie muszę tu się w ogóle rozwodzić, daję mu dychę i, i tyle. Zwyklaczek powiedział to na głos i widziałam, że było mu ciężko wyrazić emocje i uczucia, ale jestem bardzo z niego dumna, że mu się udało. Kochamy Cię zwykle. Yeah, ja, zajebiste! Metamorfoza taka zewnętrzna jest, ale mimo wszystko dla mnie najważniejsza ta, która się odbyła wewnątrz i dziękuję. Gdyby nie Zwyklak, to byście dzisiaj nie oglądali tego filmu, widzowie. I to jest idealny moment na to, żeby opowiedzieć Wam tę historię oficjalnie. Bo metamorfoza Zwyklaka to, słuchajcie, ja miałem może tysiąc subów kiedyś, 10 lat temu. Miałem 1000 subów, zaczynałem, wspinałem się po tej drabinie. Nagrywałem piłkę nożną wtedy, i Zwykak wtedy też miał piłkę nożną. Nagrywał na swoim kanale i miał ze 150 tysięcy subów. Tylko, że 10 lat temu 150 tysięcy słów to tak, jakby dzisiaj ktoś miał nie wiem 900 tysięcy albo milion. Zwyklak, jako jedyny na rynku piłkarskim, nie udawał, że nie istnieje, wyciągnął do mnie rękę, nagrał ze mną film, wciągnął mnie w ten świat i pokazał mi, jak to wygląda, i nauczył mnie bardzo dużo. Dlatego, gdyby nie Zwyklak, to nie istniałby ten kanał widzowie. Także serduszko w komentarzach dla Zwyklaka. Podziękujemy mu za jego wkład w cały rozwój, w sumie i mnie i całych Friends tak naprawdę, bo gdyby nie on, to nas by nie było. Serio. Zwyklaczka jest tak ważną postacią. A wiecie to jest jeszcze fajne w tym? ty? No nie, mnie nie ma tu, bo to jesteście wy. A wiecie co jest fajne? Że to jest jakby z myślą o was, ale też z korzyścią dla Lili, bo może sobie kolorować. <głosy> <głosy> <Jak> <głosy> ma fajne, weź się zrób TikToka, jak ci pomaluje, to. Szkoda tylko, że brakuje tam jednej osoby, brakuje tam Zwyklaczka. Powinien być tam razem z nami. No najwięcej 33 zł wydałem na lumpa i między lumpem a butami czekałem jeszcze i poszedłem na śniadanie. <śledzimy> to był mój największy wydatek. Ale szacun, że zwyklaczek wybrał się do lumpeksu i stamtąd ogarnął te ciuchy, a nie wspiera tutaj konsumpcjonizmu. No, czy... Przede wszystkim kochamy cię zwykły, no. Nie, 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 nie no. <śledzimy> Ta metamorfoza była totalnie inna. Szczerze mówiąc, sery była totalnie inna i na pewno każdemu zatkało japę. No, no ja nie muszę robić setek, gdzie zwykła dycha. No i ja tak jak mówiłem widzowie, nie będę nawet myślał, dycha ode mnie. To jest moja ocena. Jakbym mogła, dałabym Ci 11, ale takiej liczby nie ma w naszym repertuarze, więc dyszka for you. Finalna ocenka. To będzie najwyższa dotychczasowa moja ocena, ale myślę zwykleczku, że zasłużyłeś. Zostawiam tylko opcję na to, że jeszcze Justek zrobi coś mocniejszego. Numer najlepszego piłkarza na świecie. Nie było innej opcji. Dobra, niech będzie, no. Postaram się go uczciwie z nim wygrać po prostu. Zwykły ode mnie masz 9. A tak prezentuje się punktacja po ósmej metamorfozie. Justek, jedyną szansą, żeby sobie zwykł, jest sobie zrobić. Zostać łystre i na czole zrobić nasze tatuaże. Myślałem o tym, żeby zostać z ale mówię, to by było zbyt proste. Ale to byłby chory prank jakbyście na przykład mnie ogolili, jak śpię. Że się nie A zrobicie myśli. tego, ale to by było mega. Teraz, to... teraz jak już rzuciłeś już pek. Ale to, to by, to to by serio mogło być jakby element, który by rozbił French. Ja miałem pomysł. Szykowałem się na ciebie kiedyś. <śmiany> Kiedy? Pogadajmy Co? o tym, pogadajmy o tym. <śmiany> ja już uznałem, że nie. Czajnik jesteś mega mroczny teraz. To się nie zorientował? Tak. W sensie, zorientowałbyś, ale nie miałby szans się obronić, jakby. Spał, to się obudzi. No. Przepraszam, byś go przywiązał do krzesła. Tylko Werę damy radę przywiązać, tak żeby się nie ruszała. No, cała reszta ucieknie. <grym> <Ej>! <grym> Nigdy mnie nie przywiążecie już do krzesła, ani do słupa. Five minutes later. O, no, no.